Dzień dobry, witam na kanale Piekary. Moim gościem jest Roman Kiera i będziemy dzisiaj rozmawiać o historii Piekar pod kątem górnictwa. O tym, co w Piekarach, jak Piekary były związane z górnictwem. Także zaczynajmy. Panie Romanie, chciałbym zapytać o to, rozmawialiśmy kiedyś, że Dąbrówka była typ-, osad-, osadą typowo rolniczą. Natomiast Piekary są związane od wielu, wielu wieków z górnictwem. Bo nie tylko wydobycie węgla kamiennego, co mogą mieszkańcy pamiętać, tutaj, tutaj było, ale również innych surowców. Kiedy są jakieś pierwsze wzmianki historyczne o tym, że właśnie na terenie Piekar Śląskich odbywało się wydobycie jakich surowców?
Konkretnie dacie to ci nie powiem, ale na pewno jest to średniowiecze.
Mhm.
Średniowiecze, bo wzmianki są e, już o dziewięćdziesięciu kopalniach na, na terenie Dąbrówki Wielkiej.
Dąbrówki.
Tak, na terenie Dąbrówki dziewięćdziesięciu kopalni było. E, to są kopalnie rud.
Mhm.
E, tlen, e, ołowiu i srebra. Ołowiu i srebra. Tak samo mm, kopalnie na terenie Piekar to przede wszystkim są ołowiu i srebra kopalnie. Nie? Tam była kopalnia Helena, chyba największa na terenie Piekar.
Który to był wiek?
dziewiętnasty, to jest, to jest przełom dziewiętnasty dwudziesty wiek, to tak są te kopalnie.
Dziewiętnasty. Mhm.
A u nas, u nas na Dąbrówce taką największą kopalnią to jest kopalnia Rozalia, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym, pięćdziesiątym roku wybudowana, z udziałem między, to tam była taka spółka, to nie było, że jeden właściciel był, między innymi Szafgotowie, związane z, z panią Gryzik, czyli Śląskim Kopciuszkiem.
Mhm.
I wydobycie było tutaj z przerwami do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, po, ponieważ kopalnia miała trudne warunki ze względu na to, że była zalewana. Co dziesięć, co dziesięć lat można powiedzieć, że była zalewana, nie?
Mhm.
Jak zaczęto w pięćdziesiątym, pięćdziesiątym piątym wydobycie, tak później gdzieś tam wjechali w taką kurzawkę wodnonośną i kopalnia została zalewana. Później znowu ją odwodnili i tak się to powtarzało, aż, do, aż a to się stało, że, że po prostu nieopłacalne to było, nie? No i coś trzeba było zrobić, więc zrobiono z tego wodociąg i wtedy Dąbrówka została jako pierwsza podłączona, później, później Kato-, przejęto to po prostu Katowice. Bytom też był tym zainteresowany, ale przyjęta została taką kopalnia przez Katowice i już wtedy woda z Dąbrówki, z kopalni Dąbrówka była tą pompowana tu z Rozalki.
Mhm.
Dosyć długo ona była, ta woda czysta.
Mhm.
Jedyny mankament był, że była e, zbyt dużo wapnia miała, nie? I związane to później było, że czasami ludzie chorowali na kamienie, ner, z ne, mieli kamienie w nerkach i, i przestano. Zresztą w ogóle e, później przy budowie następnej kopalni tutaj już węgla, e, te tereny wodonośne po prostu utraciły ilość tego, tej wody, no i się nie opłacało już wydobywać to po prostu na terenie Rozalii ani wody już, ani niczego. I do tej pory ta kopalnia jest na Dąbrówce, jest wpisana w rejestr Śląskiego Wojewódzkiego Konserwatora, także chroniona jest prawem i może w przyszłości będzie można nawet zwiedzać tę kopalnię akurat, nie?
Mhm.
No to tyle, jeżeli to chodzi o taką kopalnię, która właśnie rud na Dąbrówce. Natomiast chcę wrócić do tych kopalni średniowiecznych, a mianowicie jak to wyglądało. Po prostu nie były to żadne takie kopalnie jak w tej chwili, że szyb i rozbudowa w podziemiach, tylko były to po prostu pokopane szyby, takie dołki po prostu, jak to już nawet widać na, na niektórych filmach, gdzie perła w koronie, że tam po prostu był taki kołowrocik e, napędzany ręcznie i wyciągano tego górnika, on tam, on tam wydobywał między innymi.
Mhm.
Tak, tak, tak mniej więcej te, te kopalnie początki były i dochodziły do warstw wodonośnych, jeżeli, albo inaczej można powiedzieć, do wód gruntowych. Jeżeli chodziło później do wód gruntowych, już dalej nie kopano, bo zalewało im te, te wszystko.
Nie było technologii na to, żeby to...
Nie było technologii, dopiero, dopiero w późniejszych czasach, gdzieś chyba po stu pięćdziesięciu latach, jak już znaleźli metodę na odpompowanie tego, to później się zaczęło już głębsze, głębsze kopanie tej rudy i, że tak powiem, chodzenie w boki, czyli chodnikami.
Mhm. Mhm.
A już później następny już dziewiętnasty, dwudziesty wiek, to już, to już szyby i, i to już faktycznie ten obszar górniczy jest bardzo duży wtedy. To już mamy tego skutki właśnie tutaj na Dąbrówce, że gdzieniegdzie po prostu, ponieważ te kopalnie wydobywały płytko czterdzieści sześćdziesiąt metrów, więc zdarzają się takie po prostu zapadliska, że ta, ponieważ wydobywane tam było nie jak w kopalniach węglowych ścianowo, tylko komorowo, więc taka komora po prostu czasami się tu zawalała się i na powierzchni był po prostu taki duży lej. No to, to były skutki tej, tej, tego wydobycia tego ołowiu i, i srebra na terenie. Później dopiero w tysiąc dziewięćset piątym roku zostaje wybudowana kopalnia Andaluzja przez rodzinę Donnersmarcków.
No i od tego czasu zaczyna się wydobycie węgla kamiennego na, na terenie Piekar Śląskich. Na kopalnię Julian dopiero w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym chyba roku, już, o ile nie wiem dokładne daty, ale w latach pięćdziesiątych, na pograniczu pięćdziesiątych, sześćdziesiątych zaczęła, zaczęła fedrować węgiel. Zresztą tu jest e, ciekawostką taką jest to, że jest to ostatnia kopalnia od strony północnej, północnej. Dalej już kopalń nie ma. A to dlatego, że e, ta niec, niecka węglowa na terenie Górnego Śląska już tam za, e, za Piekarami po prostu jest taka, to się nazywa wychodnia, czyli te pokłady wychodzą do góry, że aż pod sam grunt. I stąd, stąd też w historii, zresztą Piekar i tu wszystkich, później ludzie skąd wiedzieli, że jest węgiel i, i, i zaczynało się tak zwane bieda szyby.
Mhm.
Czyli jeżeli węgiel wychodził na powierzchnię, to był łatwy do pozyskania, nie? Że po prostu odkryć po prostu wierzchnią ziemię i można było po prostu e, wydobywać ten węgiel ręcznie, że tak powiem, nie?
Płytko. Mhm.
No to, to było, wiadomo, zakazane przez władze, bo za darmo nikt, obywatel nie może nic pozyskać. Także, także, ale i takie, takie się zdarzały tutaj, że czy tych biedaszybów było dosyć, dosyć dużo na, na tych terenach, na tych wychodniach wtedy ten. No i to górnictwo do, do czasów dwudziestego pierwszego wieku było i te, w tej chwili się skończyło to nasze górnictwo, nie?
Y, Niedawno stosunkowo.
Niedawno, tak, niedawno stosunkowo się skończyło. Co dalej, zobaczymy.
W piętnastym roku zamknięto ostatnią kopalnię w Piekarach?
No to
Coś koło tego.
coś koło tego, tak, to jakoś, że to już była Julka, została zamknięta i przeszli na, na terenie tam e, centrum i w tej chwili jest e, Bob, Bobrek kopalnia, nie?
Y, no. Bobrek.
Też się kończy, także, także te, te, te górnictwo, no dużo by opowiadać o górnictwie, ale, to, ale tak z historii to tak króciutko, bo, bo to faktycznie było i, i się skończyło, nie?
No, ciekawym tematem na pewno jest wydobycie srebra, bo podejrzewam, że o tym niewielu piekarzan wie, że właśnie w Piekarach to wydobycie było.
E, tak, ale głównie, głównie to tego srebra widocznie tu musiało być mało. Głównie te srebrnonośne to były tam w granicach Tarnowskich Gór, w tej części.
Mhm. Mhm.
A tu, a tutaj te, to można znajdywać jeszcze, wiesz, e, takie kruszce, to tak się nazywa, czyli to bry, bryła, która gdybyś podniósł, to faktycznie ona jest srebrna, ciężka, ciężka jest i to, to jest, żyły są takie i to jest wtedy, można powiedzieć, czysty materiał do pozyskania srebra i, i ołowiu, nie?
Tam jest kopalnia srebra, tak. Mhm.
Natomiast e, później skupiono się już tylko na rudzie. Ta ruda to jest taka, no, po prostu kamień, glina taka i dopiero z tego wyto, wy, wymagało wymagało Tak, przetworzenie.
Mhm. Mhm. Wymaga przetworzenia dużego.
Ale taką ciekawostkę ci powiem jedno, a mianowicie e, wydobycie ołowiu, które tu było na naszych terenach, gdzie ten ołów jest sprzedawano i do czego był używany. A mianowicie bardzo dużo ołowiu poszło e, na teren Włoch i w ogóle to e, ołów wykorzystywane był do okien, do witraży między innymi, nie?
Mhm.
Ołowianych. I to, tu bardzo dużo poszło, czy nawet do naczyń, naczynia ołowianych, dobra, ale później stwierdzono, że to szkodliwe jest i przestano używać, ale, ale tak samo było robione z ołowiu, były naczynia, nie?
Mhm.
Wtedy, ten, w dawnych latach. Bo teraz to, teraz to już tylko ołów, no. Ołów się wydobywa, ale już nie u nas, nie?
Y, czy ma pan informację o tym, ile osób było zatrudnionych w górnictwie na terenie Piekar w szczytowych momentach?
W całych Piekarach nie wiem, ale kopalnia Andaluzja zatrudniała cztery tysiące ludzi.
Mhm. Czyli jeśli weźmiemy pod uwagę jeszcze y, Rozalkę i, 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 i Juliana.
I to nas, no gdyby te wszyscy, gdyby te wszystkie, no to by może było, biorąc, że, Jul, że Julian, że Julian też około tylu, no to to masz gdzieś siedem tysięcy co najmniej, siedem, no a tutaj te Orzeł Biały to no dość około dziesięć tysięcy na pewno ludzi miało zatrudnienie.
Mhm. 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 Czyli około jedna, jedna piąta, jedna szósta Piekar.
No tak by, tak by to było, tak by to było. No dlatego, e, wiesz, e, wtedy komunikacja, komunikacja związana z górnictwem, że tak powiem, to była taka, że przychodziło się na przystanek i, i dwa przystanki się było na kopalni, nie?
Mhm.
Nie trzeba było pięćdziesiąt kilometrów jeździć gdzieś do, do po prostu e, swojego miejsca pracy.
Mhm.
Wszystko było blisko, wszystko związane. Dlatego budowano te osiedla, bo to te osiedla są budowane e, w związku z górnictwem przybyłych tu ludzi, które górnictwo potrzebowało dużo, to masz kopalnię, ten osiedle Powstańców Śląskich, osiedle Wieczorka, to są przede wszystkim tam byli górnicy.
Mhm.
Bo teraz w tej chwili się to wymieszało, już tam mniej tego jest, ale nie ma kopalni, nie ma górników.
Mhm. Nie ma kopalni, nie ma górników.
Że po prostu górnicy poumierali i wprowadzili się inni, ale, ale te osiedla miały wspólnego dużo właśnie z tym, że ci górnicy tam mieszkali, nie?
Mhm. Sam pan pracował dla kopalni. Czy są jakieś wydarzenia historyczne, które są ściśle związane z, z kopalniami w Piekarach?
No chyba największym wydarzeniem to są strajki w latach osiemdziesiątych Solidarności.
Mhm.
Jak Solidarność powstała, no i później po stan wojenny i, i ten, to tam.
Mhm.
E, jak to mogę ci tak pokrótce, bo akurat uczestniczyłem w tym, w tym wydarzeniu, nie?
Mhm.
No zaczęło się od, też od, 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 od strajku. Przesiedzieliśmy całą noc, bo to akurat tam, e, pamiętam, byłem na nocnej zmianie. Przesiedzieliśmy w dyrekcji. Na drugi dzień, później się okazało, nie, strajkujemy dalej. No i takie to po prostu takie siedzenie na, na tej kopalni i czekali, co władza zrobi, nie?
Mhm.
Oczywiście postulaty, postulaty to wszystko, nawet tam było, nawet tam było w pewnym momencie takie dość desperackie, dość desperacki czym, a, a mianowicie, a mianowicie, że była informacja, że jeżeli, jeżeli nie, nie uda się po prostu nic, to zostanie wysa- wysadzone szyby na kopalni Andaluzja, że były po prostu, znaczy nie zaminowane, tylko podłożony materiał, materiał wybuchowy w szybach, nie?
Mhm.
Też tak było desperackie. No i, i później strajk raz, ten do, do, dopóki się nie zaczął stan wojenny, w ten przed, przed, przed trzynastego grudnia, no to już był taki desperacki, to siedzieliśmy tam parę dni, no już stan wojenny, te czołgi jeździły tu po drogach, to trochę, trochę to takie psychicznie na człowieka źle wpływało, to nawet z takim, z takim strachem.
Mhm.
Owszem, zorganizowani, zorganizowani myśmy byli, że nie można było wpuścić nikogo na, te, na teren kopalni, tam e, różne posterunki takie były, żeby nikt tam nie wyszedł, żeby prowokacji nie było. No to się prowokacji nie, nie odbyło, ale później pamiętam największą taką psychozę, że tak powiem, to było z chwilą ogłoszenia, jak e, ogłosił przewodniczący strajku, że na Wujku zabito tych górników, nie?
Mhm.
No i wtedy faktycznie do rozważenia, do rozważenia zostaliśmy, czy kontynuować strajk, czy go skończyć. No i tak ludzie bali się i skończyliśmy strajk wtedy, wtedy akurat ten, ale to było takie dobicie nas psychiczne, nie?
Mhm.
Takim, takim, taką wiadomością.
A co było powodem tych strajków?
No powodem były raz, że sytuacja gospodarcza w Polsce, nie?
Mhm.
No później z tych, zarejestrowanie tych związków zawodowych. No i to było w zasadzie takie, no, naj, naj, ten, oczywiście, oczywiście, wiesz, po, tekst, po tekście, który my, jako tam na dole górnicy nie wiedzieli, na, na pewno to, to też był te, podtekst politycz, polityczny, nie?
Mhm.
Że to była tam e, władza, władza po prostu, mi się wydaje, i to w niektórych takich publikacjach jest, chciała po prostu e, uwłaszczyć się, no, jak zrobić po prostu, żeby, żeby ludzie przestali nam tutaj e, rozróby robić, a my z tego wyjść na tarczy, to jest raz, i jeszcze z korzyścią, nie? I tak się stało po, po tym z okrągłym stole, że praktycznie jak wejrzysz, spojrzysz teraz w życiorysy tych ludzi, którzy przejęli władzę, niby, niby to ta druga Solidarność, bo tutaj jest, widzisz, były dwie Solidarności, pierwsza i druga.
Mhm. Nie wchodźmy w to, nie wchodźmy w to, w takie szczegóły.
Nie chodzi, ale ta, tak, nie, no jedno słowo. I pierwsza Solidarność to jest przy pierwszych strajkach, a druga Solidarność to jest później. Ci ludzie z pierwszych strajków zostali przez władzę e, zmuszeni do emigracji.
Mhm.
Zmuszeni do emigracji. Już nie było. I po, a później weszli już ci, którzy, jak spojrzysz w opozycjoniści, jak spojrzysz w, w ich życiorysy, to mają często te życiorysy z P Z P R u. No i to się, to się później odbijało właśnie w tym, w tych działaniach wszystkich, wszystkich.
Mhm.
No tak się, tak się te strajki...
Czyli obsadzono swoich, żeby, żeby rządzili, żeby podejmowali decyzje takie, jak chce władza.
Tak, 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 tak. Żeby i, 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 my, i my na tym się wzbogacamy, nie?
Mhm.
No i także te, i te, i tej chwili górnictwo, widzisz, też się doprowadza do, do wyczerpania i żeby się skończyło górnictwo. Przecież my jeszcze mamy mnóstwo węgla. Bo te, te górnictwo dalej by mogło istnieć, nie?
Dobrze. Pytanie jeszcze, takim na pewno ciekawym okresem był okres wojny w górnictwie, bo były to zakłady, które były niezbędne do funkcjonowania machiny wojennej.
Aha. To, dlatego w trzydziestym dziewiątym roku Niemcy, jak wkraczając tu, nie niszczyli żadnego zakładu. Ani kopalni, ani huty.
Mhm.
Postanowili to przejąć po to, żeby na ich rzecz te kopalnie pracowały. Więc niepotrzebne im było tutaj jakaś masakra czy cokolwiek i tak się to odbyło, że weszli i pokojowo, bo tutaj praktycznie oprócz tych pierwszego, pierwszego do trzeciego września, w zasadzie najwięcej trzeciego, paru osób, co zginęło, to, to jest nic.
Mhm.
Nie?
Mhm.
To, to można powiedzieć, nie była wojna. Ale tu kontekst jest to, co my, to, co my też e, nagrywali o powstaniach, że Niemcy, że tak powiem, za te powstania mścili się na tych powstańcach. Nie represjonowali innych ludzi, aż, a po wejściu tu szukali powstańców. Powstali, szukali powstańców i na ogół poszli do Oświęcimia z nimi.
Mhm. Czy, czy górnicy też byli bezpieczni tak samo jak zakłady?
Gór, górnicy byli bezpieczni, bo mieli, bo mieli tu pracować, nie?
Mhm.
Bo mieli tu pracować i całe to wszystko, co się działo, to było na rzecz Rzeszy, trzeba było pracować i, po, i być posłusznie zdyscyplinowanym, bo to e, z rozmów z ludźmi, to przede wszystkim co, co było, to była dyscyplina, nie?
Mhm.
Masz tam być i, i dla Rzeszy robić, bo Rzesza potrzebowała węgla wtedy akurat.
Mhm.
Także że to nie tylko, nie tylko sam przemysł wydobywczy, bo tak samo inne, bo moja mama była na przykład w szwalni, tak samo to tam była, dyscyplina była taka, Niemiec no pilnowała, trzeba było robić.
Mhm. Czy z kopalniami były jakieś związane wydarzenia podczas wojny?
E, początek i koniec, nie?
Mhm.
To, co już kiedyś zwracałem uwagę na to, a mianowicie bitwy o Orzeł Biały pierwszego września, tam, tam były bitwy z Freikorpsem i tam było przejęcie e, przez Freikorps, później Wojsko Polskie, no i z powrotem Freikorps prze, przejął e, tę kopalnię.
Mhm.
To te e, bitwa e, kopalnia Michał, to tak samo była dosyć, tam się prze, przełamali, że tak powiem, linię obrony obszaru warownego Śląsk Freikorps i walczyli o kopalnię, zajęli kopalnię Michał, nie?
Mhm.
Wojsko Polskie później odbijało tę tą kopalnię, odbiło tą kopalnię na ten czas i nawet ci wszyscy Freikorpsi zostali aresztowani. Zostali, nie wiadomo gdzie ich wy, wywieziono, tych, tych górników, tych, tych Freikorpsów, ale co się okazało, że oni doskonale znali język polski. I oni już, jak, przyszli, jak ci przyszli, co ich aresztowali, to oni się po polsku powiedzieli, a co z nami zrobicie? I ich pierwsze słowa. I ten był zdziwiony, ten dowódca tutaj, mówi, kurczę, no jak to? No, oni, no ja, ale jak się dziwić? Przecież pięćset, pięćset lat tu obok, pięćset tysięcy, przepraszam, pięćset tysięcy ludzi po cofnięciu granicy to byli Niemcy tutaj mieszkali, nie? No oni znali dosłownie tych Ślązaków i umieli, umieli, rozumieli doskonale, tylko okazuje się, że nie jeden, nie jeden po prostu nawet umiał po, po, po śląsku. Mało tego, że, że ci górnicy, którzy tu, albo ci, co bezrobotni byli, a chcieli więcej zarobić, no to przechodzili przez granicę niemiecką i w Bytomiu zarabiali sobie lepsze pieniążki, nie?
Mhm.
Także tutaj, tutaj ten. A tu jeżeli chodzi, no i co? I później na, na końcu to jedynie walki były e, na kopalni Andaluzja, nie? Tam były dosyć krwawe walki na terenie Andaluzji i wypchnięcie po prostu wojsk e, niemieckich z, z tych terenów naszych.
Mhm. Mm, czyli jak widzimy, przez cały okres historyczny te kopalnie, te zakłady były bardzo ważne dla Śląska, dla Piekar.
Tak.
Niestety odchodzimy od tego i, i tracą na, na, na wartości, jeśli chodzi o, o, o gospodarkę. Nie nam to teraz oceniać, czy, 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 czy to dobry kierunek, czy nie. Natomiast na pewno szkoda to, że Śląsk, który od wieków budował swoją siłę na, na kopalniach, na przemyśle,
Mhm.
traci, traci ten, ten atut.
No, no, masz rację pod tym, wiesz, że dlatego Pamiętajmy o tym wszystkim, udokumentujmy to i nie zapominajmy o tym.
Opowiadajmy tak jak dzisiaj.
Tak, tak, dzieciom, jak to było, bo to jest nasza historia. Znowu wracamy do tego, że to jest nasze dziedzictwo przede wszystkim, nie?
Mhm.
Nie, nie wyrzucajmy tego dziedzictwa po prostu tak, dla, dla jakiejś idei po prostu, że to się nic się nie liczy, tylko, nic się nie liczy, tylko moje bogactwo i, i moje ja.
Mhm. Nic się nie, nic nie było takiego.
Nie, nie zamykajmy się w tym, się w tym wszystkim, a właśnie dlatego między innymi tutaj może dziwię się, o może tak inaczej, dziwię się, że w Piekarach nie ma muzeum, które by opowiadało między innymi o tym, nie?
Mhm.
A przecież Piekary to związane są z górnictwem.
Mhm. Mhm.
Przecież tu ludzie przede wszystkim żyli z górnictwa, nie? W większości. Rolnictwo i górnictwo żyli. Także z tych dwóch rzeczy i czemu to ma iść w zapomnienie?
Y,
Nie wiem, taka po prostu polityka jest.
<clears throat> No może, może ostatni szyb, który jest w Piekarach, y, będzie takim pomnikiem y, tego, co tutaj się działo.
No. No taka informacja jest, że, że ma pozostać, tylko wiesz, dziwię się, że na przykład nie pozostawiono na terenie kopalni Andaluzja jednego, mógł stać do końca i nie groził niczego, a po prostu tak wszystko te e, zabudowania, które naprawdę były stuletnie, typowe dla śląskiej industrializacji, e, ceglane, te co były na terenie kopalni, no niestety, już tylko chyba na zdjęciach e, możemy zobaczyć, chociaż pewne pamiątki jeszcze zostały, tylko jak długo przetrwają, nie?
Mhm.
I to jest pytanie, jak długo jeszcze ta pamięć o tym górnictwie przestanie, a to była piękna historia nasza, nie?
Zgadza się, zgadza się. Yy, także to tyle, jeśli chodzi o historię górnictwa w Piekarach. Na pewno, na pewno tematów jest więcej, natomiast w takim telegraficznym skrócie tutaj opowiedzieliśmy to, co się działo w Piekarach, jaka jest historia Piekar i, i z czym związana. Także jeśli Wam się podobał materiał, materiał, udostępnijcie go proszę, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, obserwujcie nasze media społecznościowe i zapraszam na kolejne materiały.
Dziękuję.